Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, jadę po cukier. Temat kontrowersyjny. Podkarmianie pszczół to nie jest takie coś, że lepiej mieć więcej niż mniej, nie? Dać, niech mają więcej pokarmu niż mniej. Że nawet jak mają dużo, to, i, to im nie zaszkodzi. Zaszkodzi. Dlatego, że pszczoły, które mają pokarm, nie potrzebują go. Jeżeli podamy im cukier, one automatycznie będą go przerabiały, przez co zużywa się ich, ubywa im witalności, tak? Życie im się skraca diametralnie. A ta pszczoła, która teraz zimuje, ona ma nam na wiosnę zapewnić rozwój rodziny. Jeżeli my zabierzemy jej część życia na to, żeby przerabiała cukier, bo to jest cały proces tego przerabiania cukru przez pszczołę, nie będziemy mieli pszczoły na, na, na wiosnę, do, do pracy, do, do, do czerwiu i do tego, do czego wszystkiego jest ta pszczoła potrzebna na wiosnę. E, będziemy musieli, rozwój będzie po prostu opóźniony. Podkarmiajmy pszczoły te, które e, tego potrzebują, bo to nie podlega, to nie podlega żadnej, żadnej dyskusji.
Za trzy kilometry zjedź w prawo.
Jeżeli pszczoła, rodzina głoduje, co jest naszym obowiązkiem, żeby to w miarę skontrolować. Ja też właśnie nie, nie, nie róbmy czegoś takiego, że klapę na oczy i ja nie zajrzę do rodziny. Zaglądajmy, tylko z głową do tych pszczół w tym sezonie zimowym, bez zaglądania takiego dla samej ciekawości własnej, pszczelarskiej, tak? Co tam u nich słychać, nie? I kręcenie się po tej pasiece takie po prostu niepotrzebne. Jestem z powrotem, kupiłem fondat pszczeli z probiotykiem, ciasto pięć kilogramów. Zapłaciłem dwadzieścia pięć złotych. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. Podejrzewam, że <clears throat> porównywalna cena jak wszędzie, ale sam to nie było <laughs> dla mnie jakimś priorytetem, żeby tam pięć złotych czy jakieś inne kwoty zaoszczędzić. Kupiłem to w Apisie tutaj w Lublinie, zaraz pokażę. I pięć kilo wydaje mi się, że spokojnie dla mojej pasieki wystarczy. Wychodzi około pół kilograma na rodzinę, gdyby musiał dać każdej. No zobaczymy, jak wyjdzie. E, także myślę, że do wiosny sobie dadzą radę. A z drugiej strony też nie chcę im dawać czegoś strasznie więcej, tylko po to, żeby po prostu to brały, bo, bo nie o to właśnie chodzi, co mówiłem na samym wstępie.
Hej, jest niedziela, trzeciego lutego. Ciasto mam kupione już dwa dni wcześniej, tak jak było widać. No i wczoraj, drugiego lutego, pół Polski chwaliło się oblotem, że coś tam się działo w ich pasiekach. U mnie wygląda to tak. Cisza i spokój, <laughs> nic się nie dzieje. Fakt, na dzisiaj zapowiadali jakieś większe temperatury, bo wczoraj nawet było mniej niż ma być dzisiaj. Jest godzina chyba tam gdzieś koło w pół do dwunastej, a temperatura wynosi, a to stary termometr, nie wiem czy będzie widać, pięć, pięć i pół stopnia. No więc no wiadomo, nie ma czego się spodziewać, że tutaj jakiś oblot będzie. No ale dziwne to jest właśnie, właśnie a propos tego, Polska nie jest jakimś strasznie wielkim krajem, a zobaczcie, jakie różnice nawet y, są w, w regionach, tak? Także dzisiaj tylko sobie przejrzę, zobaczę. No jest na plusie, więc to jest fajne, że tam gdzieś te pięć jest, więc nie będzie aż takiej strasznej katastrofy, jak sobie będę do nich zaglądał. I zobaczę po prostu, jak tam one zimują. Pierwszy raz w tym roku nie zaglądałem, znaczy w tym roku, w tej zimowli nie zaglądałem wcześniej, nie przeszkadzałem im, ale luty myślę, że to już jest czas, gdzie to trzeba skontrolować, tym bardziej jak mówiłem, nie dałem im ciasta, ciasta, nie dałem im na jesieni tyle syropu, tyle cukru, ile, ile powinienem dać przez, no właśnie, swoje gapiostwo, więc, więc tym bardziej dzisiaj zajrzę, zobaczę, co tam się dzieje i zobaczymy, którym trzeba będzie dać, to dam tego ciasta, którym nie, to nie będę dawał, nie będę już popełniał tego błędu, że dawałem wszystkim w czambuł jak leci i tak to mniej więcej wyglądało. Także za chwilę coś tam przygotuję, potnę, poporcjuję. Tak jak widać, yy, sytuacja u mnie zmieniła się jak w tamtym roku. Nie ma już gazet, <laughs> nie ma już yy, tych pilśni takich. Jest tylko taka powałeczka, taka kołderka. Mam nadzieję, że to spełnia swoją rolę. I zaraz będę dłubał po prostu poszczególne te... Yy, o, tu sobie wentylację zostawiły. Poszczególne te beleczki, aby zobaczyć, gdzie, gdzie w tej chwili pszczoły się znajdują. Może stąd zacznę.
Tutaj są, nie wiem, czy nie będzie widać, ale idą do góry. No już się niepokoją, ale to im zatkamy, więc tutaj wiem, że są. Sprawdzamy dalej. Tutaj też są. Jajko, ale żądłami już pachnie. Mm. Lato. Kiedy to będzie? No są, one nie są. Pokarm mają, więc tu jest, tu jest akurat spoko. Tu już są wysoko. Pszczółki, wracaj ta. Tu są wysoko, dobra. Tutaj też. Na dziesięć rodzin do pięciu, do pięciu muszę dać, czyli do połowy rodzin muszę dać ciasto. Są już pszczoły u góry beleczek, więc to też fajnie taki ostatni gwizdek. Takie, takie oto jest to ciasto. Dobra, otwieramy. Ciasto jest bardzo plastyczne. Tutaj widać, jak go dotykam, że się ugina. Było w ciepłym pomieszczeniu, więc to też jest... Zobaczymy, jak to wyjdzie. Taki batonik będzie dla jednej rodzinki. Po prostu, bo tak, samo, samo ciasto położę, zresztą zaraz to pokażę. Położę na te beleczki i przykryję to tylko woreczkiem foliowym, żeby się po prostu nie mazała powałka w tym wszystkim, więc... O, już wyłażą.
Tu mam akurat fajnie, bo na całą yy, na całą długość tego, tego jest ten pasek. Także tyle. Muszę powiedzieć, że chyba niechcący, ale sam te pszczoły wygoniłem na oblot, bo już śnieg jest pobrudzony. No i tutaj one gdzieś sobie siedzą i coś tam latają. Temperatura, no to pięć stopni było. Nie wiem, czy tam przez te pół godziny czy godzinę wzrosło. No ale gdzieś tam sobie wyglądają i ten. Tyle ciasta zostało, więc w sumie ze dwa i pół kilograma tego ciasta poszło. Resztę trzymam, bo to jeszcze nie koniec zimy, więc zobaczymy, czy, czy, ty, czy tym, które nie dostały, nie trzeba będzie właśnie dać. Mam nadzieję, że nie, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem. Także tyle na dzisiaj. I ostatnia myśl. Dawajmy ten, to ciasto pszczołom i rodzinom, które tego potrzebują. Nie wszystkim, tak jak ja to robiłem w tamtym czy w poprzednim roku. Z tego względu, że dając ciasto, niby tutaj człowiek się może wahać. Kurde, no dać czy nie dać tym nawet silniejszym, które tam są jeszcze nisko. Co to zaszkodzi, nie? Ale automatycznie yy, no osłabimy sobie rozwój na wiosnę. Te pszczoły gdzieś będą wykończone tym, tym przerabianiem tego ciasta i, i może być lipa. Tutaj to jest to, żeby dawać tym rodzinom ciasto, to jest po prostu tylko, żeby je ratować, żeby po prostu nie zaczynać, nie wiem, od, od pustego ula w przyszłym sezonie, nie? Niech ta rodzinka sobie będzie, później można ją gdzieś tam wspomóc na wiosnę jeszcze jakoś i można naprawdę wyrychtować sobie fajną rodzinę, nie, nie ten, nie zaczynając od zera, poprzez podanie im ciasta, ale ciasto to jest taka ostateczność i, i tego się trzymajmy i tego, mam nadzieję, ja się będę też trzymał. Eee, także, także tyle. Pozdrawiam.